Także dzisiaj robimy akcję Schumacher, to znaczy, żeby wyglądał tak jak wcześniej, bo części musieliśmy zmienić i je tam ponaprawiać, podreperować trochę.
Co, zdjęcia robisz czy nagrywasz?
Nie, będzie sławny.
Łańcuch.
Na szyję.
Kurwa, patrz jaki flex, człowieku. Szofer, jedziemy!
Tak było. No dawcy, no.
Timelapse z pracy. Jak szybki i wściekły, dawaj. Nie ma tak jak druciarstwo, człowieku.
Świetnie wyglądasz na kamerze, jak pracujesz, Kuba.
No, Buziaczki dla widzów.
Luks, lampa pięknie zrobiona, się świeci. Ale zrobiłem światełko cofania. To jest coś pięknego. Bierzemy, patrzymy. O, światełko cofania. Teraz tylko jeszcze przeciwmgielne. Ej, kurwa, coś jest nie tak.
W domu. Co?
Bo to wcześniej fajnie wychodziło, a tutaj to by tłumaczyło, dlaczego tamta lampa tak latała, ta nie chcę.
Nie, ja że to jest takie proste.
Chciałem sobie nagrać odcinek, jak myję Seja, ale jeździłem na Uberze i trochę się przyciągło dłużej niż myślałem. Ale mogę się pochwalić, się na Uberze zarobiłem 142 zł i 54 grosze. Ukończyłem 10 przejazdów i byłem online 5 godzin i 43 minuty. Tylko od tego należy odjąć 5 dych na wachę. To chyba nie był taki dobry biznes. Trudno się mówi, no. I tak się żyje. Może jutro dogram, jak myję Seja i pokazuję. Na razie szpetnie wygląda. Jesteś śpiący. Dobranoc. Także budzimy się do życia. Witam w kolejnym dniu.
Także witam w środę. Dzisiaj po praktykach już jestem i dzisiaj co od pracy odpuszczę. Myjemy tego seja i możecie zobaczyć, jak go będę myć. Tam. Nara.
Bo fantazja, fantazja, bo fantazja jest od tego, aby bawić się, aby bawić się, aby bawić się na całego. Fantazja.
No dobra, aparat mi trochę zamógł. Jedziemy na jakieś fajne miejsce, żeby przedstawić tą bestię. Mamy kierownicę, ogrzewanie, radio. Ma miejsca na butelki, ale ja to przekminiłem. Mamy gąbeczkę, gąbeczkę dajemy, żeby tam dociskała. I dajemy napój. I teraz szansa, że się napój kipnie, jest mała. Mamy też sterowanie szybami, tylko tu nie ma przełącznika. Bo tu jest taki prestiż, że są szyby elektryczne. Czaisz, taka magia? Wow. To takie na nogi. Te. Mamy tu piękne tutaj srebro. No tak było. Całość ogólnie kierownica. Ta gała była obszyta takim czerwoną nicią piękną. Stała się czarna. Oczywiście mamy jeszcze obrotomierz, ponieważ we wszystkich sejach jest, ale tutaj jak najbardziej jest. Licznik, że tak to ujmę. A, nie, nówka sztuka, elektryka, wszystko. To bolą mnie te zasłonki na słońce, moim zdaniem to taki szajs jest. Fest. No i tak w sumie czym się różni Fiat Seicento od Fiata Seicento Schumacher? No tak szczerze powiedziawszy niczym, poza tym, że ma ładne dokładki na progi i chyba tyle. Dla mnie tylko tyle. Ha! Warto też w sumie powiedzieć, jak dobrze pamiętam, że Schumacherów wyszło ogólnie 3000, no i każdy Schumacher teoretycznie ma swój numer. Jeżeli chodzi o mojego Schumachera, nie ma, powiedzmy, szczególnie jak się patrzy z perspektywy tutaj, o, nie wiem, czy coś widać. Nie ma po pierwsze halogenu, a po drugie maska jest taka kipnięta, nie wiem jak to powiedzieć. Inna. Dałem 700 zł za auto, no i trzeba było je trochę porobić, no bo też to auto musi w zasadzie przejść przegląd i być w miarę bezpieczne. Jeżeli chodzi o mój wkład na dzień dzisiejszy, to jest około 2,5 tysiąca. Całe hamulce, zaciski, klocki, linki, tak samo było robione przy silniku, ponieważ nie palił na wszystkie cylindry. Koniec końców 2000 chyba za to płaciłem, za ogarnięcie tego auta łącznie z płynami. To jest dobra cena, nie wiem, moim zdaniem nie najgorsza. No i tak w sumie jak przyjechałem tym autem, to chyba mechanikom trochę tak humor popsułem, jak nim wyjeżdżałem, to mieli takie: nareszcie nie będzie tego gruza, no. Tak teoretycznie stoję na drodze, na której nie powinienem stać. Zawiną mnie, w kryminale skończę.
Bo tu wcześniej była tuba. Tylko już nie pamiętam, czy ktoś tą tubę było, że zakosił, czy ona nie działała. Ale w zasadzie kabelki są. I ten wzmacniacz mam do tego. A co do samych głośników, to dam.